Byłem w TESCO. W Anglii też mają TESCO, słuchajcie. TESCO, jak to w jednym z kabaretów powiedzieli, w naszym polskim TESCO, tak? To tutaj w naszym angielskim TESCO. Byłem na zakupach, kupiłem jajeczka, brytyjskie jajka, paczka 15 jajek, słuchajcie, w porównaniu z tym, co bym kupił za te same pieniądze w Polsce. Także zapraszam. Mój serdeczny przyjaciel Dawid, który... A cześć, pozdrawiam Cię, Dawidku, hej, hej. <laughs> Który czasami pracował za granicą, wymyślił taki bardzo fajny sposób, słuchajcie, na to, żeby porównać ceny w Polsce, a za granicą. Jak to jest? Mianowicie wymyślił sobie coś takiego, że przeliczał, ile kupi na przykład jogurtów za godzinę pracy tam na przykład w Niemczech, tak? A ja tutaj chciałem przeliczyć, słuchajcie, tą samą metodą Dawidową, ile kupiłbym jajek w Anglii za pensję angielską i ile bym kupił jajek w Polsce za pensję polską. Idę przeliczyć to do komputera i powiem o wynikach za chwilę. A więc tak, słuchaj, wyniki są szokujące. Mianowicie muszę jeszcze o jednej rzeczy powiedzieć, słuchajcie. Taka minimalna stawka miesięczna w tym momencie w Anglii to jest 1700 funtów dla takiej osoby jak ja, w moim wieku. A w Polsce jest to 2600, tak? Niby obiecują na stronie rządowej, na której byłem i patrzyłem, co tam napisali. I teraz, kalkulując takie jajeczko, zobaczymy, ile tych jajek kupię za angielską pensję. Wyliczyłem sobie to na stronach, wszystko i już mam gotowe. Słuchajcie, ta paczka 15 jajek kosztuje tutaj funt 19. I dzieląc to tam matematycznymi sposobami, wychodzi mi, że takie jajeczko jedno kosztuje 8 pi, takie 8 polskich groszy. Natomiast w Polsce, na stronie TESCO sprawdziłem, takie jajko najtaniej wychodzi 40 groszy. I teraz podsumowanie. Jakbym wziął, słuchajcie, taką pensję angielską, poszedł do TESCO i kupił te wszystkie jajka, które tam mają, to tych jajek bym kupił 21 250 za tą pensję angielską. Jakbym w Polsce wziął pensję i poszedł do sklepu i kupił za całą pensję 2600 brutto, nawet bez podatku, nie odliczając podatku, to kupiłbym tych jajek 6,5 tysiąca. No widać, że słuchajcie, różnica jest kolosalna. W Anglii 21 250 jajek, a w Polsce 6,5 tysiąca jajek za tę samą jakby pensję, czyli najniższą krajową, jaką płacą. Także jest to jeden z przykładów pokazujących, jaka jest różnica No też w życiu w tych dwóch naszych krajach, tak? W Anglii zrobiłbym sobie jajecznicę z trzech jajek, a w Polsce tylko z jednego, więc się nie opłaca. Trzeba je ugotować na miękko albo na twardo i zjeść. I co ty o tym myślisz, słuchaj? Zapraszam cię do komentowania. Oczywiście polajkuj ten film, polajkuj, musisz polajkować. Jak zasubskrybujesz, to się dowiesz o następnych filmach, o następnych zakupach, o następnych miejscach i rzeczach, o których będę gadał na tym kanale Zakopiec. Także zapraszam cię, pozdrawiam dzisiaj, trzymaj się, a ja idę sobie ugotować jajko.